Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem Miwoli, a to jest zagrajmy w James Cameron's Avatar The Game. Znajdujemy się w miejscu, które ostatnio broniliśmy przed hordami wściekłych tubylców. I teraz mamy się udać, żeby zabić Bejdamo. Wow, rozjechałem nosorożca Badzi. Yy, żeby zebrać harmonię trzecią. Jezik. Żeby zebrać trzecią harmonię i prawdopodobnie mieliśmy tam jeszcze kogoś uciukać, ale to chyba jak się nawinie. Wow, wow, wow. Nie wiem, co to było, ale to chyba w tej chwili nieważne. Kto normalny buduje takie ścieżki? Jakby nie mogli machnąć prostej, a nie. W lewo, w prawo, lewo, prawo. To mi się w głowie kręci. Cześć. Nie ma to jak szarżować szar... Wow, szarżującego... Wow, myszka mi uciekła. Sorry, jakoś tak jest chyba, że laserowa myszka na śliskiej podkładce to ucieka często. Zjeżdżaj mi z maski, no. Jak zaszarżować szarżującego nosorożca Badzi. Oj, ściszę sobie chyba słuchawki, ponieważ coś siebie kiepsko słyszę. Jednak wolę mieć jakąś taką świadomość, co nawijam. Potem wyjdą kompletne bzdury. Ups, sorry. Dobrze jadę. Dobrze jadę, mimo że prawdopodobnie mogłem wyjechać tutaj. Mogłem tu wyjechać, nie? Oczywiście, że mogłem tam wyjechać, ale dobra, już nieważne. Przecież to ja, ja nie mogłem pójść prosto do celu. Takie paski u góry to chyba są przejścia, nie? Przejścia do Navi. A mi się zaraz... O, jakieś takie tam. Mi chyba się zaraz autko zepsuje. Dobra, olać to. Olać skrzynkę, jedziemy, byleby dojechać. Go, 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 go. Te mi się zawsze podobały roślinki. Ej, tego kamienia nie było widać, nie fair. Prawo, lewo, prosto.
Aha, prosto i na następnej. Sarenki! Popolujemy na sarenkę z auta? Dobrze. Dobrze jest. Bez spiny, nie wiem, co się tym przejmuje, tak przecież dobrze jadę. I hope so, przynajmniej.
Ryder, stay sharp out there. I got reports of Tanjala near your sector.
Ha, dobrze jadę, ponieważ się odezwała do mnie kobitka. I mówiłem, że mam kogoś uciukać, tylko że to, ma, to jest Tangela. Mamy pojechać w ścieżkę niewiadomą, czyli tutaj. I tam oto ścieżynką nie spadnij, ja ciebie proszę bardzo. Auć. Dołem. Nie, górą. Przy okazji sobie odblokujemy punkt szybkiego transportu. Ej, ja się fajczę. Nie fair. O, dobra, wysiadamy szybko. Przeskocz to. Ta, bo to nie tutaj, to nie to miejsce. Ale oszukam system. Wkiwałem Wiper Wolfy. E, coś wam się tam fajczy u góry. I na dole też. Dobra, dajcie mi moją ulubioną giwerę, paczkę z amunicją. I chodźcie do tatusia. No. Wiem. Wcale nie celuję tak jak powinno się celować, tylko ruszam całym ciałem. Ale nieważne, mniejsza o to. No chodź, chodź, chodź. No i gdzie jest nasz punkt do szybkiej podróży? Chyba widzę, chyba widzę. Czy to to, czy to to? Tak, to to. sto procent. My już mamy niedaleko, więc się kopsniemy z nogi. Może dajcie mi jakąś broń taką bardziej odrzutową. A Ryder, przestań mi celować. Surprise. Jak fajnie ich odrzuca. A jak nie fajnie mnie odrzuca. Ała, ała, ała. Ja nie chciałem, obiecuję, nie chciałem, nie chciałem, ja nie chciałem. Naprawdę nie chciałem. Ała, lecz się, Ryderze, mój drogi. A pani... A ona przyklękła. Ej, ja się zablokowałem, nie! Świetnie.
Aj, nie miałem szans najmniejszych. Dobra, użyjemy odrodzenia. Padł. Dobra, teraz macie mały... Ej, a ty co... Bo, bo... Jak ona mogła takie coś przeżyć? To jest nie fair. No, nie wstawaj nawet. Jeszcze jeden, nie? Już wszyscy. Mam nadzieję. No giń, przecież...
Ryder, Tanjala's been spotted near the willow tree. It's like he's waiting there. Waiting for you, I think. Watch yourself.
Skoro Tanjala na nas czeka... U, mamy go zabić. Widzę cię. To... No chodź, mogę... Pojedynek wielki. Chodź, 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 gdzie jesteś? Aha, bo... Giń i nie wstawaj nawet. Nawet nie próbuj wstawać. Ten granat jest świetny. Ale weź, zgiń. Zgiń, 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 zgiń. No i gdzie go rzuciło tutaj? Wow, on się wyleczył! Ja tu chcę go zabić jakimś takim badziewiem. A on się wyleczył, dziad jeden. Giń, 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 giń. Kurczę, Ryder, nie ładuj w takich kluczowych momentach. Ktoś przez ciebie zginie kiedyś. A, skurczybyk ma miecze. Giń, giń. I czy będziesz ostatni strzał? No, ileżeż masz życia? Chłopie, ja chcę cię zabić. Uff, padł. Tysiąc doświadczenia. I pięć pocisków do shotguńca.
Dobra, teraz odnajdywanie harmonii. Będzie na tutaj. Aha, mówiłem, harmonie lubią być na takich cypelkach. Taka mała, wiecie, porada od autorska. Drugie będzie... Czekajcie, skoro tam jest to drzewo... Gdzieś te rejony, ten kamień? Nope. To gdzie może być?
You're a lifesaver.
Za daleko jestem, zdecydowanie za daleko. Będzie gdzieś tu? Bardziej w tą. Tutaj będzie gdzieś? Nie, bardziej w tą. Za blisko. Ha, wiedziałem, że coś się dzieje. Muzyka. To ważna rzecz w grach jest. Dziękuję bardzo. Teraz tu. Mamy cię. Jeden tam, drugi tam, czyli trzeci będziesz tutaj gdzieś. Hej, gdzieś, gdzie nie wiadomo gdzie. W krzakach. Mamy cię. Czy tylko mi się zdaje, czy te wszystkie harmonie są identyczne? Bo teraz mamy przedreptać do obozowiska, więc będziemy po prostu biegnąć, ponieważ nie mamy żadnego pojazdu pod ręką. Ryder, ty mnie nie denerwuj nawet. Jak można pod takim czymś nie przejść? Dude. Go, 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 go. Hus Usain Bolt byłby z ciebie dumny. The ticket. One way ticket. Oho, potrzebują pomocy specjalisty. A niech sobie potrzebują, ja mam to gdzieś, ja idę po amunicję. I szybko pogadam z Kendrą, która w ogóle nie strzelała. Siemka.
You did it! Let's get back to Hell's Gate. You gotta see Monroe.
Oczywiście, że ja to zrobiłem, co ona oczekiwała. Awansik! Hero Pack. Dostaliśmy nowego shotguńca. Czerwonego, czerwonego, tak. Znaczy pomarańczowego, no. Dobra. Yy, siemka. Ja chcę do bramy piekieł, dziękuję.
Genetic Regeneration Skill. Umiejętność gen- regeneracji genetycznej. Chyba w sumie bardzo rzadko używam tego wnikania w otoczenie, tak zwanego Chromatic Blend Skill. Jakoś wiecie, nie lubię się prześlizgiwać między przeciwnikami. Mamy audiologa. No, już. Sterylny jestem. Dawajcie, dawajcie. Ue. Chyba brałem kijową trochę twarz, nie? W masce jeszcze i w czapce wygląda spoko i w tej zbroi, ale tak normalnie to kłóciłbym się. No ładuj się, szybko. Dziękuję. Cześć Monroe, co tam słychać? Jak tam zdrowie? Ale ty mały.
Good, good. You're back. Quickly, let's upload that harmonic. And watch yourself, Ryder. Things are turning nasty around here. Falco said if the emulator didn't work perfectly, he'd put a bullet in my brain.
I doubt he was serious.
He was holding a gun to my head when he said it. That's serious enough for me. Hurry, the harmonic.
Okej, trzecia harmonia, a w korporacji robi się ostro.
You performed wonderfully. My program's working, of course. We need only one more harmonic, and then we should have the location to the dormant Well of Souls.
What then?
Then we deliver the emulator to the site. Now listen to me. As a signals expert, you're the perfect candidate to operate the emulator.
Me? No thanks, Doc.
It's not your choice. If this gets in the wrong hands, the results could be catastrophic. I'm going to bring my recommendation to Falco. Speaking of which, you should check with him for your next mission.
Dobra, mamy chyba jeszcze pogadać z tym oto nielubianym przeze mnie Falco. Komandantem Falco, który ma regenerację życia plus jeden tylko, bucienias.
I got the harmonic, sir.
Listen to me. I want Harper shut down now. If you're too incompetent to stop his avatar, then destroy his goddamn link chamber. You think you can handle it, or do I need to get a real jarhead to do it?
I got it, sir.
Recon shows link signals in the Hanging Gardens. That's plural. Take 'em all out. And don't forget the harmonic. Disappoint me again and I'll throw you out the goddamn airlock. Dismissed.
Jak mogę go rozczarować ponownie, skoro go jeszcze nie rozczarowałem ani razu? W każdym razie jedziemy do wiszących ogrodów Semiramidy. No dobra, bez tej Semiramidy. Musiałem sobie dopowiedzieć. I
Kick some ass out there, Ryder.
jestem rozpoznawalny.
Be careful.
Wszyscy się o mnie troszczą, proszą mnie, żebym skopał kilka tyłków. Po prostu fajna reputacja.
No, już. Wyglądasz dużo lepiej. W czapce. Czapka i maska. Plus dziesięć do wyglądu.
We bugging out? I'll get us wheels up in seconds.
Tak, wiszące ogrody. Podróżujemy. Podwójne żądła są, mają krótki zasięg, ale mogą szybko zinfliktować wystarczająco, zadać wystarczającą ilość obrażeń, aby wykończyć pobliskich wrogów. Do czego ich zresztą wykorzystuję. Strzelam, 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 kończy mi się amunicja, muszę przeładować, wyciągam podwójne żądła i bam! Headshot.
Look at this place.
The Hanging Garden. Nothing but triple canopy for miles. R D A abandoned this zone over five years ago.
Where are we supposed to land?
You let me worry about that. Jarheads tried to set a safety perimeter out here, but the jungle just wouldn't have it. Kept growing back so fast, Grunts finally just pulled out. Left everything behind. Who knows what it looks like now.
Perfect place to hide a link chamber.
All right, here you go. You're on your own down there. No airstrike's gonna come save your ass if you're pinned. Kendra's following on the second flyby.
I od razu mamy zabawkę, zabawę, rozrywkę. O, nietypowe podłoże, nieciekawe. Tak samo jak tego jeszcze nie kontrolowałem. Lol. Tak samo jak to będzie nie, nieciekawe koniec dla tych Navi wszystkich. Młahahahaha. Dziękuję panu bardzo. A ty co bijesz? Mój transport bijesz? Za grosz wychowania. No, mój transport drugi bijesz. O, Navi, Navi, Navi. Oni nigdy się nie nauczą. Ile miałem? dwa tysiące w magazynku? U, od razu mamy questa na zabijanie Navi. osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście. Powinno być, że jak podskoczę koło Navi. Wow, tutaj siedzisz. dwanaście, trzynaście. No chodź do tatusia. czternaście. Okej, panowie, czy sektor czysty? Odstawiam sobie na bok, ponieważ jest zniszczony. Już nie chce mi się z niego korzystać, jak jest taki brzydki.
Well, our plan seems to have gone to the lavvy. We're blind out here until we get the old radar up and running.
I can fix it. I'll just need some gear.
Right. See, there's the problem. The gear missed its mark and landed on the other side of the rocks here.
So we need to blast through them. Where's Boom Boom Batista?
He's gone west looking for powder. An old supply camp. Last I heard, the place was overrun by V-Dogs. Get the old repulsor working to drive them away. Batista can rig up the explosives when you're done.
Mamy aktywować ponownie repulsator. Ale nie wiem, czy tego wybrać Budgie. O, naprawiacie. Miło, czemu wy to właściwie robicie? Okej, ten ma palnik. Dlatego zwracam honor.
Hmm.
I... Dobra, mam do wyboru praktycznie tylko Budgie. Nie ma niczego, z czego można by postrzelać. Oczywiście jest to. Ale stan życia jest krytyczny. Strasznie krytyczny. Dum, dum, dum. Jedziemy. Tak. To się musiało tak skończyć. Jak po prostu większość y, pojazdów... Uuu. Musi tak kończyć, kiedy ja przejmuję stery. Nie. Nie mam najmniejszego pojęcia, co się właściwie stało, ale... i dlaczego ja żyję. Ale ludzie, ja żyję! Ja żyję i mam się dobrze i powiem więcej, że prawdopodobnie miałem tutaj zjechać. Tylko może nie w taki sposób. Ale dobrze jest, co się będziemy czepiać. Nie strzelać, ja w misji pokojowej. O, ale skok. To mi wygląda na arenę do walki z bosiurem. Spójrzcie na minimapę. Wow, nawet wiem za kim. Okej, jestem, jestem, jestem.
I'll take that.
Odstraszacz jest na swoim miejscu. Czy co my mieliśmy zrobić w końcu tutaj? Aha, drugi odstraszacz. Jest.
Świetnie, koleś przyjeżdża dopiero jak już jest bezpiecznie. Lol. Jakby nie mógł sam tego załatwić. Nie mogę tego wyłączyć. Szkoda, bym mu zrobił takiego wała.
That you, Ryder? Still alive, huh? Booyah!
Booyah.
Let's have a look at those explosives. Damn it, the detonators are rusted to hell. You need new D Ts if we're gonna make some noise. I saw a chopper crash southwest of here. Maybe you can salvage some of the detonators from the rockets. Get them back to Winslow. He'll know where to fire them all.
Got it.
Mamy odrodzić, odzyskać stare detonatory z rakiet. Jak słyszę słowo detonator, materiały wybuchowe i eksplozja, to się robię szczęśliwy. Podwędzimy mu autko, nie? Jest całe i zdrowe, więc czemu nie? Mamy nowe ulepszenia, nie przejmuję się tym, ponieważ wiem, co to jest. Wow. Zapomniałem dodać, że na razie było całe i zdrowe. Wow, wow, wow. Podejrzewam, że wcale nie mam zjeżdżać na dół, tylko że mam sobie zjechać ładnie na, przejechać ładnie naokoło. Nie obijając się przy tym o drzewa, ani o wściekłych tubylców. Wiecie co? Zaryzykuję. Bardzo pięknie. Żeby się wkopać. Dobra, olać to, wyskakujemy. I będziemy musieli dalej przedreptać. Uuu. No chodź tu, chodź tu. No. I co ci to dało? Co ci to dało? Przecież i tak zginiesz marnie. A tobie co to dało? No właśnie, też mi się nie wydaje, żeby cokolwiek. Dziękujemy. Giń. Ała, biją mnie, biją mnie, biją mnie. Ale... Weźcie mnie, nie bijcie, ej no. Tak nieładnie jest bić człowieka, który nie chciał wam nic zrobić. Tylko wyście go zaatakowali. Lol. No już, spokójcie się. Proszę, błagam, nalegam.
This.
Nie chciałem wam zrobić krzywdy.
To gadaj się tu z takimi agresywnymi. Eee. Same problemy z nimi. Mam nadzieję, że nie spotkam ich więcej, powiedział, kiedy zaczął ich słyszeć.
I need these.
Spokojnie, ja, ja tylko przechodzę. Oho. Widzę pojazd. Widzę zdezolowany kombinezon, który mamy podnieść, albo się na nim pomodlić, nie wiem, co z nim zrobić, żeby zdobyć misję poboczną. I widzę, jak ktoś do mnie strzela. Uspokójcie się. Friendly fire, ej no. Dobra, odzyskajmy te detonatory. Będzie bombowo, mówię wam. Z drogi. O, żółte. Żółte się robią niewidzialne. Tak by the way. O. Macie dowód, a ja chcę go przeskanować, ale go nie mogę, bo go nie widzę. Przecież go widzę, wcale go nie, nie widzę. Dobra, wsiadamy z powrotem do Budgie. Albo lepiej. Wsiadamy z, do... Ała, ała, ała. Ja wam nic nie chcę zrobić, chcę tylko się ukryć do domku. Żeby w starodomkowy sposób zakończyć odcinek. Tego to by było na tyle. Nie zapomnijcie pisać w komentarzach na temat tej serii. Ja jestem Miwoli, pozdrawiam, trzymajcie się. Wow. I cześć.